Witam serdecznie. W dzisiejszym filmie chciałbym Wam pokazać, jak można w łatwy i szybki sposób zafugować taką oto ścianę z cegły. Zapraszam na film. Jak dla mnie są dwie szkoły, czy dwa sposoby fugowania tego typu ścian. Pierwszy, czyli tradycyjny, rozrabiacie sobie fugę no, do konsystencji półsuchej, następnie przy pomocy właśnie tego typu pacy, zwykłej, gładkiej pacy, nakładacie tutaj sobie zaprawę i przy pomocy fugówki, najczęściej są dwa rozmiary tych fugówek, czyli ósemka i dziesiątka, zależy powiedzmy jak szeroką sobie fugę wybraliście, po prostu wpycha się zaprawę do spoiny. Jak dla mnie nie jest to najefektywniejszy sposób fugowania, no bo to jest powiedzmy czasochłonne, a jak każdy wie, no czas to pieniądz, dlatego stwierdziłem, że muszę znaleźć jakiś sposób, który przyspieszy powiedzmy sam proces fugowania. No i po różnych przygodach i z tubami silikono, po silikonach, jakimiś woreczkami i tak dalej, znalazłem jak dla mnie idealny przyrząd, idealny sposób na zrobienie szybko ściany z cegły. Szybko i estetycznie przede wszystkim. Spójrzcie. Jak dla mnie najlepszym rozwiązaniem do fugowania tego typu ścian jest taki oto rękaw cukierniczy. Nie jest to droga sprawa, bo ten, który akurat ja tutaj mam i według mnie jest najlepszy, kosztuje niecałe piętnaście złotych. W zestawie macie różne końcówki. Oczywiście ja sobie obciąłem tą funkcję powiedzmy dekoracyjną do rozmiaru fugi, którą mam na ścianie. Tak powiedzmy, żeby to się tylko zmieściło właśnie w tej, w tej fudze. Co jest ważne? Ważne jest to, żeby sam rękaw był silikonowy, a nie materiałowy czy papierowy, no bo przy silikonowym najlepiej powiedzmy można to docisnąć, najlepsze robi się takie ciśnienie powiedzmy przy fugowaniu. Od razu zaznaczam, fugowanie przy pomocy rękawu cukierniczego nie nadaje się, albo inaczej, no nie, nie sprawdza się przy każdej, każdym rodzaju fugi. Ja fuguję sopro K M T i powiedzmy przy tej fudze ten typ rękawa czy ten typ fugowania sprawdza się najlepiej. Zresztą zobaczcie na filmie, że to naprawdę zajmuje chwilę i macie zafugowaną ścianę. Jeżeli chodzi o samo napełnianie rękawa, to to nie jest jakoś tam bardzo skomplikowane. Najważniejsze jest to, żeby dobrać konsystencję fugi, żeby to nie było ani za rzadkie, ani za gęste. Nie ładuję też powiedzmy fugi do samej, do pełna powiedzmy tego rękawa, tak żeby można było to ścisnąć, wytworzyć delikatne ciśnienie, żeby to sobie na spokojnie mogło samo wychodzić z tego rękawa. Jeżeli chodzi o fugowanie jako takie, jak dla mnie nie ma różnicy, czy zacznę fugować pionowe fugi, czy poziome. Ważne jest to, żeby samo fugowanie było dokładne, żeby nie było jakichś tam ubytków, szczelin i tak dalej.
Ja robię to w ten sposób, że na przykładzie właśnie tej ściany, którą teraz widzicie, fuguję mniej więcej siedemdziesiąt centymetrów czy pół metra do góry, po, po prostu upychając tą fugę właśnie w spoiny i nic z nią nie robię, znaczy nic z nią nie robię, nie profiluję jej, po prostu chodzi o to, żeby cegły odciągnęły troszkę wody z samej fugi, żeby była bardziej sucha. Konsystencja właśnie taka półmokra jest o tyle fajna właśnie, że przyspiesza sam proces fugowania, co jest powiedzmy najdłuższym, najdłuższą czynnością właśnie przy fugowaniu, ale bardzo fajnie profiluje się właśnie takie spoiny, jak są powiedzmy takie półsuche. Dlatego robię ten przykładowo te pół metra do góry. Następnie y, czekam, aż to delikatnie podeschnie i przystępuję do profilowania fugi. Co rozumiem przez pojęcie profilowanie fug? Jak widzicie, wziąłem sobie fugówkę i dociskam każdą spoinę, każdą fugę tak, żeby jak najbardziej była wypełniona, a jednocześnie powiedzmy jednakowo głęboka na powierzchni całej ściany względem lica płytek. Przejeżdżam w ten sposób sobie cały odcinek, który sobie nałożyłem, który sobie odczekał chwilkę. Ważne jest to, żeby znaleźć ten moment, żeby ta fuga nie była ani za rzadka, no bo powiedzmy ta fugówka Wam będzie się wbijała w, w tą fugę i no, będziecie się męczyć. Jeżeli będzie znowu za sucha, no to już tak ładnie nie wyprofilujecie sobie yy, kształtu tej spoiny. Gdy osiągniecie efekt, który Was już zadowala pod względem wypełnienia spoin, głębokości i ogólnego efektu wizualnego, pozostaje Wam zostawić to znowu na kilka minut. Następnie ja biorę pędzel z w miarę miękkim włosiem czy szczotkę i każdą spoinę szczotkuję. Dlaczego to robię? Ja wychodzę z założenia, że jeżeli ktoś chce mieć imitację starej cegły rozbiórkowej, to fugi gładkie nie pasują powiedzmy do wyglądu tej cegły, dlatego staram się upodobnić fugę jak najbardziej do mm, samej faktury cegły, czyli musi być stary, w miarę stary. Jak to można uzyskać? Właśnie przez to, że będziecie później szczotkowali, na ostatnim etapie właśnie szczotkowali cegłę i fugę, która zrobi się powiedzmy taka nieregularna. Będzie to miało wygląd właśnie yy, rozebranego muru, nie jest to takie sterylne. Jak dla mnie gładka fuga do starej cegły nie pasuje.
Zobaczcie sobie, spróbujcie sobie zrobić, yy, wykończyć tą fugę na gładko, a kawałek na przykład yy, wyszczotkować, to zobaczycie, że różnica jest naprawdę kolosalna na korzyść właśnie wyszczotkowanej fugi. Tak prezentuje się gotowa ściana. Ja ją dodatkowo zaimpregnowałem zwykłym unigruntem w celu wydobycia troszkę żywszego koloru, jak i wzmocnienia samej fugi, żeby się nie kruszyła. Mam nadzieję, że prezentowany przeze mnie sposób jest dla Was jasny i pomoże Wam w łatwy i szybki sposób właśnie fugować tego typu ściany czy tego typu właśnie cegły. Ja ze swojej strony dziękuję za obejrzenie tego filmu. Jeżeli materiał był dla Ciebie pomocny, zostaw subskrypcję, łapkę w górę. Na pewno daje to jakąś motywację do tworzenia kolejnych materiałów. Do zobaczenia.